Jest takie powiedzenie, brzmieć jak zdarta płyta. No ciężko robić wywiady i znowu powtarzać to samo, ale z mojej perspektywy chyba musimy to powtórzyć, bo znowu dobry mecz, a wynik już niekoniecznie.
To znaczy tak, ja nie powiedziałbym, że dobry mecz, bo skoro przegrywamy kolejny mecz i skoro po kolejnym meczu, tak jak mówisz, wygląda to podobnie, to nie był to dobry mecz. Ja nie jestem zadowolony z dzisiejszego meczu, bo z różnych przyczyn, absencji powiedzmy kartkowych, tak, czyli kartki Szymiego i gdzieś tam urazów Kajetana i Mikiego. Inni zawodnicy dostają szansę, inni zawodnicy mają możliwość przekonania mnie do tego, że dostają za mało minut. I ja mam żal o to, że ci zawodnicy nie wykorzystują tych szans. Ja mam żal o to, że czegoś nam brakuje i nie jest to kwestia organizacji gry, nie jest to kwestia pomysłu na grę, tylko jest to kwestia takiej trochę determinacji i takiego zaangażowania w sensie dania całego z siebie w to, co dzieje się na boisku. I tu mam ogromny żal do zawodników i tak jak po pierwszej połowie im to powiedziałem, Legionovia strzeliła swoją bramkę, bo to był wyrównany mecz, można powiedzieć, że bez sytuacji bramkowych w pierwszej połowie, ale oni strzelili bramkę, bo oni byli zdeterminowani. Nam tej determinacji troszeczkę brakło i nie chciałbym, może też nie chciałbym brzmieć jak zdarta płyta, tak, czyli tłumaczyć, że tak coś się dzieje. Nie, no musimy zdać sobie z tego sprawę, że mamy jakiś problem. Mamy problem, nie mamy zbyt szerokiej kadry, żeby zadziałać drastycznie, ale musimy w jakiś sposób zadziałać troszeczkę mocniej na ten zespół. Musimy uderzyć pięścią, przysłowiową pięścią w stół i do takich sytuacji nie dopuszczać. No, dzisiejszy mecz z perspektywy jak to wyglądało, to nie powinniśmy tego meczu przegrać, a mogliśmy go przegrać jeszcze wyżej, bo Legionovia miała swoje kontrataki, ale ja mam olbrzymi, olbrzymi żal, może nie żal, olbrzymie pretensje do dużej części zespołu na boisku za nastawienie do tego meczu, bo nie tak wygląda drużyna, która chciałaby się przełamać, nie tak wygląda, nie tak działam jako zawodnik w drużynie, która gdzieś tam przegrała kilka meczów z rzędu i pragnie tego zwycięstwa. U nas tego pragnienia zwycięstwa, u nas tej chęci zwycięstwa ja nie widziałem.
Tak jeszcze abstrahując od tego meczu, chciałem zapytać, bo tutaj trener poruszył tę kwestię wąskiej kadry. I faktycznie, a to zawieszenie za kartki, a to kilka kontuzji, dzisiaj na przykład kolejna uraz, miejmy nadzieję, że jak najmniejszy bramkarza Kamila Zapytowskiego. No i właśnie jak duży tutaj problem trener przewiduje na przestrzeni całej tej rundy, no bo tych kontuzji nie udaje nam się unikać.
To znaczy tak, w większości przypadków są to gdzieś tam jakieś mechaniczne urazy, tak. Ale tak, no ale z drugiej strony, ja tak jak już powiedziałem wcześniej, no pewnych rzeczy, kontuzji, kartek, tego się nie da uniknąć, ale kontuzja jednego zawodnika powinna być szansą dla drugiego, a pozostali zawodnicy, którzy te szanse, jeśli nie ode mnie, tak, jeśli mają żal do mnie, jeśli to nie ja im dawałem tych szans, to dostali od życia tą szansę, tak? Tak jak Franek dzisiaj wskoczył do bramki za Kamila, w jakimś tam stopniu tą szansę wykorzystał i gdzieś tam mam nadzieję, że od następnego meczu, jeśli to on będzie grał od początku, to da nam pewność, da nam bronienie, bo dzisiaj gdzieś tam w kilku sytuacjach nas, można powiedzieć, uratował, to my mu nie pomogliśmy przy bramce na 2-1. Tak pozostali zawodnicy dostają różny okres czasu dzięki urazom innych zawodników, dzięki kartkom innych zawodników i tych szans nie wykorzystują. No, kadrę mamy taką, jaką mamy, jeśli chodzi o szerokość, ale nie jest tak, że nie mamy kim grać. Mamy kim wychodzić na boisko, są zawodnicy, którzy grają i tak jak powiedziałem, czas, żeby oni wykorzystywali swoje szanse, bo ten czas dla nich też nieubłagalnie płynie, tak? I tak jak powiedziałem, no, piłka nożna jest takim może czasami niewdzięcznym, a czasami wdzięcznym sportem, że za chwilę masz kolejny mecz i możesz zmienić swoją pozycję w drużynie. I ja nie widzę na razie w swoim zespole, nie widzę zabijania się o pozycję w drużynie. I wbrew pozorom nie jest to spowodowane na pewno tym, że niektórym zawodnikom jest wygodnie, tak? Bo ci, którzy mają pewną pozycję w drużynie, ci, którzy grają za przysłowiowe zasługi, tak? W cudzysłowie, mogłoby tak się rzec powiedzieć, to ja do nich mam najmniejsze pretensje. Ja nie mam pretensji do zaangażowania, jeśli chodzi o Darka Zjawińskiego, ja nie mam pretensji do zaangażowania, jeśli do Arka Niezgody, którzy są najbardziej doświadczonymi zawodnikami, którzy dają całych siebie w każdym kolejnym meczu, którzy gdzieś tam pracują i realizują to, co mają realizować, a nawet dają coś więcej, tak? Czego od nich oczekujemy. Tak mamy pretensje i zastrzeżenia do zawodników zdecydowanie młodszych, do zawodników, którzy chcieliby zapewne i są w takim wieku, że swoją przygodę, swoją karierę piłkarską mogą rozwijać i gdzieś tam po tych szczeblach chcieliby na pewno się wspinać, a ja nie widzę u nich tej determinacji. Ja chcę zacząć widzieć u nich tą determinację, bo my na chwilę obecną jesteśmy fajni, jesteśmy momentami ciekawi do oglądania, bo chyba nie da się powiedzieć, że ten mecz był nudny do oglądania. W tym meczu się działo, ten mecz był niezły jakościowo, jeśli na ten poziom rozgrywkowy. I tak nasze mecze wyglądają, ale coś trzeba dołożyć tą iskrę, tak? Trzeba dołożyć coś, co przykładowo Już tak chwaląc, ma nieobecny dzisiaj Mikołaj Szatas, który przyszedł do nas w końcówce, który miał być zawodnikiem, który gdzieś tam będzie w treningu, ale on ma tą iskrę, ma tą chęć, ma to nastawienie odpowiednie. Ja chcę takich zawodników, ja chcę w swoich zawodnikach wyzwolić takie nastawienie do grania i oni muszą to sobie wyzwolić, jeśli chcą być w naszej drużynie.
Franek, dzisiaj niespodziewany debiut. No nie debiut w Błoniance, bo w Błoniance już zadebiutowałeś w meczu pucharowym, ale jeśli chodzi o ligę, no to pierwszy twój występ, no i bardzo niespodziewany, bo Kamil Zapytowski doznaje urazu gdzieś tam w 30, około 30 którejś minuty. Ty szybko się musisz rozgrzać i wejść w jego buty, w jego miejsce.
Mhm.
No powiedz, jak się czujesz też tak ze swojej perspektywy po tym debiucie i też no jakie są emocje w tym momencie, kiedy się dowiadujesz, że nagle jako bramkarz przecież musisz wejść w ciągu meczu i pomóc drużynie.
Emocje są mocno mieszane, bo jednak to jest kolejna strata punktów, która boli. Uważam, że tutaj z Legionowa powinniśmy wywieźć przynajmniej jeden punkt. Ktoś, kto był na meczu, na pewno widział, że Legionovia nie miała aż tylu sytuacji. Wiadomo, każdy zespół sobie tam coś stworzy podczas meczu, ale uważam, że tutaj naprawdę dało się wywieźć punkty i nawet trzy. No, głupie błędy, a to tak możemy rozmawiać któryś raz z rzędu, że to są głupie błędy. Musimy się po prostu wziąć do roboty i pokazać kibicom, sami sobie, że nie kończy się na gadaniu, tylko naprawdę weźmiemy się w garść i zaczniemy punktować, bo mamy ekipę ku temu i uważam, że to miejsce, w którym teraz jesteśmy, no nie przystoi takiej drużynie jak my i myślę, że każdy w tej szatni o tym zdaje sobie z tego sprawę i liczę, że od kolejnej serii spotkań w przyszłym tygodniu już wejdziemy na zwycięską pasę. Życzę sobie tego ja i no i tak.
Tak, no powiedziałeś trochę o drużynie, ale chciałem jeszcze zapytać o twój indywidualny występ.
Moje indywidualne. No to nie, nigdy to nie jest łatwe wchodzić jako bramkarz podczas meczu, w trakcie meczu.
Tak, bo
Myślę, że to jest naprawdę ciężka sprawa. Ale jakoś tak w ogóle nie myślałem o tym. Chciałem po prostu wejść i pomóc drużynie na tyle, na ile byłem w stanie. Myślę, że na tyle, na ile byłem, wiadomo, szkoda tej bramki, ale myślę, że na tyle, na ile mogłem, to pomogłem i No, żałuję tej bramki. Każdy w drużynie żałuje, bo no właśnie, no, z mojej perspektywy no, uważam, że ciężko było coś zrobić i tyle. A Kamilowi życzę szybkiego powrotu do zdrowia.
No właśnie, jeśli chodzi o dalsze mecze, bo tutaj oczywiście nikomu nie życzymy i nikt nie chce, żeby odnosił kontuzję, żeby był wykluczany za kartki i tak dalej. No ale tak jak trener tutaj też powiedział wcześniej w wywiadzie, że tak naprawdę to są szanse, które wy jako powiedzmy, czy ty, który na razie mniej masz występów w pierwszej drużynie, no to po prostu to są szanse, które wy musicie wykorzystywać i bardzo możliwe, że ty będziesz miał tę okazję, żeby swoje umiejętności, swoją przydatność w drużynie pokazać w następnych meczach.
Mhm. Ja mam przekonanie, że z każdym treningiem, z każdym kolejnym meczem będę pokazywał, że ta moja właśnie przydatność jest, będzie i będzie rosła. Moim zadaniem jest w każdym meczu trzymać zespół na zero. Jak trzeba wybronić, to trzeba wybronić i cieszyć się po meczu z 3 punktów. To jest moje zadanie. Mam nadzieję, że uda mi się, że jeszcze pogadamy po którymś z meczów wygranym i właśnie powiem, że to zadanie zostało wykonane. No. Tak bym to ujął.